Moi drodzy, poczekam, aż się wyświetli, bo mam pytanie na początek. Pytanie, które brzmi do rodziców, to jest pytanie yy, takich z większym stażem. Na co pozwalali nam rodzice, na co my dzisiaj nie pozwoliliby, nie pozwolilibyśmy swoim dzieciom? Na przebywanie cały dzień poza domem, tak. Coś jeszcze? Żeby wyjść gdzieś wieczorem, dobrze. Co jeszcze, na co nam nasi rodzice pozwalali, a nam dzisiaj nie przejdzie do głowy, żeby pozwolić naszym dzieciom? Słucham? Samodzielne ogrzewanie? A podróżowanie. Tak, tak, tak. Zobaczcie, obrazek pierwszy na pewno nam podpowiada, bo któż z nas nie spadł z drzewa choć raz, nie? A dzisiaj broń Boże dzieciom na drzewo, prawda? Albo któż z nas nie skakał po dachach i po innych zakamarkach, przy, gdzie się tylko dało wleźć, tam żeśmy włazili, nie? Albo na drugim właśnie, o, podróżowanie, nie? Na stopa. Dzisiaj nie, nie pozwolimy na stopa. A przecież myśmy wszyscy jeździli, podróżowali na stopa, nie? Czy ja pamiętam, u nas było, jak padało hasło, że chcemy rozpalić ognisko, to ojciec tylko dawał słoik benzyny. A dzisiaj? Dzisiaj zapalniczki nie damy do, do ręki dziec, dziecku, nie? Czy, czy nawet, o, proszę bardzo, jeszcze przyszedł mi jeden przykład do głowy, nie wiem, czy się ojcowie zgodzicie, ale kiedyś piła tarczowa, piła łańcuchowa i inne elektronarzędzia, byliśmy od małego za pan brat. A dzisiaj dziecku młotek się nie boimy dać do ręki, prawda? Tak, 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 Kasiu?
Mama pozwalała mi grać w noża piesek.
W noże? <laughs> No, na przykład w noże nam pozwalali grać, a my dzisiaj dziecku nie damy do ręki widelca. No dobra, damy widelec, ale noża nie. Ktoś jeszcze potrafi sobie przypomnieć, na co pozwalali nam rodzice, a my dzisiaj nie pozwolimy swoim dzieciom? Już nie mamy więcej pomysłów. Dobrze, moi drodzy, yy, dzisiaj ewidentnie będzie właśnie w takich klimatach kazanie, bo będzie dotyczyło takiego okresu z życia właśnie Jezusa. Takiego wczesnego nastolatka, który dopiero takie pomysły o podróżowaniu miał w głowie i dopiero zaczynał je wcielać w życie. I chciałbym, żebyśmy Pomimo tego, że niewiele mamy w Piśmie Świętym na temat dzieciństwa czy lat młodzieżowych Jezusa, no niewiele. Bądźmy szczerzy, mamy tylko jeden fragment, który o tym traktuje. I niewiele wiemy na ten temat, co się szczególnie działo z Jezusem, no aż do właściwie do tego momentu, kiedy w wieku trzydziestu lat zaczął publicznie występować. Istnieje wiele różnych dziwnych spekulacji. Najbardziej niedorzeczną, jaką się spotkałem, to to, że Jezus miał być w Indiach albo w Chinach i tam miał poznawać tajniki medycyny czy uzdrawiania. Takie teorie panują, nie? A Biblia w opisie narodzin Jezusa, jego obrzezaniu, ofiarowaniu w świątyni podaje tylko jeden, jeden, jedyny szczegół. Że codziennie uczęszczał z rodzicami do, do świątyni na święto Paschy. Corocznie, przepraszam. Corocznie, nie codziennie, tak? Możemy? Kolejny? E, zobaczcie, Ewangelia Łukasza, drugi rozdział, wersety czterdziesty i czterdziesty pierwszy. Czytamy, że dziecię rosło, nabierało sił, było pełne mądrości, łaska Boża była nad nim, a jego rodzice chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. To jest, to jest jedyny jakiś ogólny szczegół, który, ogólnik, który wiemy na temat tych lat Jezusa. Aż pojawia się ten jeden fragment, właśnie końcówka drugiego rozdziału Ewangelii Łukasza, którą chciałbym, żebyśmy sobie przeczytali jako nasz główny fragment opisowy. Zobaczcie dalej, czterdzieści dwa do pięćdziesiąt dwa. E, czytamy tak. I gdy miał dwanaście lat, przyszli do Jerozolimy na to święto, jak to było w zwyczaju. A gdy te dni dobiegły końca, wracali. Zostało dziecię Jezus w Jerozolimie, o czym nie wiedzieli jego rodzice. A mniemając, iż jest pośród podróżnych, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. I gdy, i gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. A po trzech dniach znaleźli go w świątyni, siedzącego wśród nauczycieli, słuchającego i pytającego ich. A zdumiewali się wszyscy, którzy go słuchali, nad jego rozumem i odpowiedziami. I ujrzawszy go, zdziwili się i rzekła do niego matka jego: synu, cóżeś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja, bolejąc, szukaliśmy ciebie. I rzekł do nich: czemuście mnie szukali? Czy nie widzieliście, że, o tym, co, że w tym, co jest ojca mego i ja być muszę?
Lecz oni nie rozumieli tego słowa, które im mówił. I poszedł z nimi i przyszedł do Nazaretu i był im uległy. A matka jego zachowywała wszystkie te słowa w sercu swoim. Jezusowi zaś przybywało mądrości i wzrostu i łaski u Boga, e, wzrostu oraz łaski u Boga i u ludzi. Zobaczcie, ten fragment zaczyna się i kończy właśnie tym, że Jezusowi przybywało wzrostu, mądrości i że był przy Bogu, prawda? Taka klamra, która nam otwiera i zamyka ten nasz fragment. I to, co w tym fragmencie jest ważnego, to, co dowiadujemy się z tego fragmentu, to to, co nam podkreśla ewangelista. A co on nam podkreśla? To, że Jezus miał dwanaście lat. My dzisiaj, dla nas dwanaście lat, no to kiedyś jeszcze to było dziecko, które bawiło się resorakami w piaskownicy i oglądało Dobranockę, a dzisiaj dwunastolatek to młodzieniec, który ma swój własny telefon, swoje własne pieniądze, znika z domu na popołudnie, już nie, raczej nie mówi, czym się w ciągu dnia zajmuje. Taka zmiana. Nie? Według tradycji żydowskiej był to czas, kiedy dzieci, synowie, stawały się pełnoprawnymi członkami synagogi żydowskiej. Stawało się to właśnie na uroczystości zwanej, jak myślicie, jak to się zwało? Bar micwa, dobrze. Czyli syn przykazań. I od tego momentu syn czy córka byli zobowiązani do uczęszczania we wszelkich praktykach żydowskich, w świątyni do czytania, do modlitw, do śpiewów w czasie zgromadzeń. Syn był zobowiązany również w tym dniu do wygłoszenia krótkiego kazania rozpoczynającego się słowami: dzisiaj jestem mężczyzną. Kolejną rzeczą, którą podkreśla nam ewangelista Łukasz, to właśnie też zwyczaje żydowskie. Bo w żydowskich rodzinach istniał jeden dobry zwyczaj, który autor nam bardzo podkreśla. Jak myślicie, co to był za zwyczaj? Który tak bardzo uwypukla się w tym tekście w stosunku do całych rodzin. Dokładnie, że corocznie pojawiali się w synagodze, w świątyni w Jerozolimie, tak? Jaki jest to piękny zwyczaj, regularnie zabierać rodzinę do kościoła. Jest to piękny zwyczaj, piękny przywilej i pozostaje nam życzyć sobie tego samego, abyśmy my mogli pojawiać się tutaj z pełnymi naszymi rodzinami. Piękny zwyczaj. A inne pytanie, czy my znamy zwyczaje swoich dzieci? Czy może już też naśladując obecne, dzisiejsze zwyczaje, pozwalamy naszej młodzieży być całkowicie samodzielnymi i nie znamy w ogóle ich upodobań, ich zwyczajów?
I nie wiemy tego, czym się zajmują, co lubią, czego nie lubią. Po prostu są i ich zadaniem jest się tylko uczyć i nic innego nas nie interesuje. A więc druga rzecz, którą nam uwypuklił w tym fragmencie Łukasz. Trzecią rzeczą jest to, czego dowiadujemy się o tym, że Jezus lubił się uczyć. Jest napisane, nabywał mądrości. Mądrość współgra z wiedzą, bo trudno tutaj oddzielić to. Zobaczcie, kiedy zdali sobie sprawę rodzice, Maria i Józef, że Jezusa nie ma, co zrobili? Zawrócili, zaczęli go szukać. Nie? Gdyby dzisiaj nam nasze dziecko wywinęło taki numer i zniknęło, zakładając, że nie mamy śledzenia na komórce, bo to dzisiaj technika nam na to pozwala, czy wiedzielibyśmy, gdzie nasze dziecko w stu procentach się znajduje? Czy wiedzielibyśmy, że, czy w ogóle dos-, doszłoby do tego, że musimy szukać własnego dziecka, czy od razu byśmy powiedzieli, a, jest tam, pójdziemy, faktycznie tam jest. Nie? I dlatego, kiedy po tych trzech dniach, bo tak jest napisane, no ale bądźmy szczerzy, oni uszli jeden dzień, musieli wrócić drugi dzień i trzeciego dnia go znaleźli, tak? I znaleźli go w świątyni i, i mówią, co ty zrobiłeś, Jezu? I co Jezus mówi? Przecież to było oczywiste, że tu będę. No i jak wyście mogli zwątpić, jak w ogóle mogliście mnie szukać? Przecież to jest ewidentne, że będę tutaj. Tylko powiedział to w grzeczny sposób, akceptowalny w tamtych czasach. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy odkrywali zainteresowania naszych dzieci. Żeby od razu wiedzieć, gdzie moje dziecko może być. Co więcej, w czasie Paschy, czyli w czasie tego święta, kiedy oni się tam zgromadzali, Sanhedryn miał zazwyczaj odbywać swoje posiedzenia w miejscu publicznym. I na jednym z tych krużganków w świątyni, tak, siadali i zaczynali obradować, zaczynali rozmawiać, mędrkować sobie. I w obecności wszystkich zainteresowanych dyskutowano nad różnymi religijnymi i teologicznymi zagadnieniami. I tam właśnie rodzice znaleźli Jezusa. Nie powiem, przyznam się wam szczerze, że ja sobie zawsze to tak wyobrażałem i dlatego teraz uważam, że nie powinniśmy sobie tego tak wyobrażać. Takiej scenerii, że w której mały chłopiec dominuje nad tłumem ludzi starszych i ich poucza. To nie tak wyglądało. Choć przyznaję się przed wami, ja tak to zawsze sobie wyobrażałem. Tą scenę, ten obraz, kiedy rodzice w końcu znajdują Jezusa, że On stoi nad tymi wszystkimi mądrymi głowami i ich poucza. Poniżając, mówi, nie, nie, to nie tak, ja wam powiem, jak to jest. Nic z tych rzeczy.
Słuchający i pytający to, zwycz- to zazwyczaj zwrot żydowski określający postawę ucznia wobec nauczycieli. Jezus przysłuchiwał się prowadzonym dyskusjom i jak, <clears throat> jak spragniony wiedzy uczeń chciał jak najwięcej się o tym dowiedzieć. A więc nie była to sceneria, gdzie młody, krnąbrny dwunastolatek poucza wszystkich, tylko przebywa wśród nich, słucha. W jakiś sposób tą mądrość swoją musiał pokazać, bo jest napisane, że byli zdumieni jego mądrością. Więc nie objawił się jako mały krnąbrny, który przyszedł i tutaj teraz wszystkich będzie ustawiał, bo on wie lepiej. To po trzecie. Po czwarte, Jezus miał sprecyzowany cel. On wiedział, dlaczego tam jest. I to nie było tak, a pójdę, zobaczę, co tam się dzieje. Zebrali się ludzie, więc usiądę między nimi, zobaczę, co to jest. Taka ludzka ciekawość. Tak jak my, kiedy idziemy ulicą, widzimy tłum gdzieś w oddali, z ciekawości podchodzimy, żeby zobaczyć, co tam się dzieje, prawda? Jezus miał już jasno sprecyzowany plan i cel dla tej sytuacji, jak i dla całego swojego życia. Jak odpowiada rodzicom? Przypomnijmy sobie. W tym, co ojca mego ja być muszę. Nie? Rodzice nie znali jeszcze tego celu i nie rozumieli tych słów, co nam Łukasz podkreśla. Sytuacja staje się analogiczna, kiedy my nawracamy się, kiedy zwracamy, nawracamy się do Jezusa i nikt z naszych najbliższych nie może zrozumieć decyzji, a nawet mówi o niej z wyrzutem. Coś ty zrobił rodzinie. Prawda? To jest to samo niezrozumienie. Z drugiej strony, co mogło znaczyć ten, ten zwrot Jezusa muszę? Muszę być w tym, co jest Ojca mego. Kto go do tego zmuszał? Nikt. On sam. On sam tego pragnął. Chciał być wśród tych, którzy rozprawiają o Bożym Słowie. Nie? I to też jest do nas. Zobaczcie, czy my pragniemy, kiedy tylko jest jakieś zgromadzenie zborowe, pojawia się jakakolwiek inicjatywa i możemy sobie, wiemy, że czas nam na to pozwala, że nie mamy pracy albo nic. Czy chcemy być wśród ludzi wierzących? Czy raczej kombinujemy, żeby znaleźć sobie inne zajęcie i móc powiedzieć, no sorry, nie mogłem. Nie?
Jest jeszcze jedna rzecz, którą też trzeba tutaj zauważyć. Jak Maria konfrontuje Jezusa z zaistniałą sytuacją? Cóżeś uczynił? E, przepraszam, jeszcze wcześniej jest to zdanie, czterdziesty ósmy werset. I ujrzawszy go, zdziwili się i rzekła matka jego: synu, cóżeś nam uczynił? Oto ojciec twój i ja, bolejąc, szukaliśmy ciebie. Którego ojca Maria miała na myśli? Józefa. Józefa. A Jezus jej odpowiadał: czemuście mnie szukali? Czyż nie wiedzieliście, że w tym, co jest ojca mego, ja być muszę? Którego ojca miał Jezus na myśli? Boga. Nie? Czasami używany jest ten fragment w bezczelny sposób, żeby powiedzieć, że Jezus wyrzeka się Józefa. Ale nie. Jezus wskazuje tym, którzy, rodzice, Marii, Józefowi, tym, którzy słuchali, że jego ojcem jest Ojciec Niebieski, że jego ojcem jest Bóg. To nie ma żadnego wyrzeczenia się. Nie? To po czwarte. I po piąte, ostatnie, widzimy, że Jezus był uległy swoim rodzicom. Nie postawił im się, nie zbuntował, nie zabrał wszystkich swoich rzeczy, powiedział: uciekam, będę żył już po swojemu, mam dwanaście lat, jestem w stolicy, nic mi nie możecie zrobić. Nie. Choć bardzo chciał, tak jak powiedział, że to powodowało w nim to myślenie, że on musiał, choć bardzo chciał być w tej świątyni, zostać wśród tych, którzy rozprawiali nad Bożym Słowem, to jak czytamy, wrócił z nimi i był im posłuszny. Drogie dzieci. Nie? Zdarza się, że rodzice występują przeciwko temu, co akurat byście bardzo chcieli robić. Zdarzało się, że i nasi rodzice, widząc nas w jakiejś sytuacji, gdzie jesteśmy zaabsorbowani czymś, co bardzo chcieliśmy robić, czymś, co lubiliśmy robić, powiedzieli, teraz jest czas na coś innego. Jezus się nie buntował, poszedł z nimi i był posłuszny. Okazywał posłuszeństwo. Relacja Jezusa z Jego Ojcem Niebieskim nie umniejszała ani nie unieważniała obowiązków, jakie miał wobec ziemskich rodziców. Posłuszeństwo piątemu przykazaniu było kluczowym elementem idealnego posłuszeństwa prawu, które Jezus wypełniał w naszym imieniu. Zobaczcie, gdyby Jezus nie był posłuszny Józefowi i Marii, jakże wypełniłby przykazanie, które mówi: szanuj ojca swego i matkę swoją. Nie? Mogę kolejny slajd? Zobaczcie, w liście do Hebrajczyków. Już czytany dzisiaj fragment. Pięknie, że trafiliśmy na ten sam. Zobaczcie, jest, nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, za wyjątkiem grzechu.
Jezus nie mógł być nieposłusznym rodzicom, bo by zgrzeszył, wystąpiłby przeciwko piątemu przykazaniu. On musiał być absolutnie sprawiedliwy w świetle prawa. Kolejny fragment, kolejny slajd mówi: i chociaż był synem i nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał, a osiągnąwszy pełnię doskonałości, stał się dla wszystkich, którzy mu są posłuszni, sprawcą zbawienia wiecznego. Jezus nie mógł być nieposłusznym, nie mógł się postawić, bo jego ideą istnienia była bezgrzeszność. On musiał być idealnym ofiarą, bez grzechu, więc był posłuszny rodzicom. I podsumowując, pomimo świadomości tej misji, z którą przyjdzie mu się zmierzyć tu na ziemi przez kolejnych, miał dwanaście do trzydziestu trzech, dwadzieścia jeden lat, tak? Przez kolejnych dwadzieścia jeden lat do wykonania zadania zleconego mu przez Ojca w niebie, Jezus pozostaje uległy ziemskim rodzicom. Taka postawa owocowała, i jak czytamy w wersecie pięćdziesiątym drugim, że jemu przybywało mądrości i wzrostu oraz łaski u Boga i u ludzi. Tak Bóg wynagradza posłuszeństwo. Przybywało mu mądrości, wzrostu i łaski u Boga i u ludzi. Wszystko się zmieni, kiedy skończy trzydzieści lat. Kiedy wyjdzie z domu rodzinnego, kiedy zacznie żyć sam dla siebie, kiedy zacznie realizować w praktyce misję Boga, kiedy zacznie swoją publiczną działalność. Ale o dzieciństwie Jezusa wiemy to, że był posłuszny, że pragnął być, no można powiedzieć, w Kościele, wśród tych, którzy rozprawiają nad Bożym Słowem. I że nie powinno nigdy nikogo dziwić, naszych znajomych, przyjaciół, rodzinę, że kiedy nie wiedzą, co się z nami dzieje, to pierwsze miejsce, gdzie powinni sprawdzić, pierwsze miejsce, gdzie powinni szukać, to Kościół Boży wśród wierzących. Tak byśmy chcieli, żeby było. Gdyby nagle padło hasło o Remek zaginął, to gdzie dzwonią? Do kogoś z was, w zborze. No bo, no gdzie jak gdzie? Nie? I tak odnośnie każdego z nas. My na pewne rzeczy nie pozwalamy naszym dzieciom ze strachu, z doświadczenia życiowego, bo boimy się, że coś dla nich może być niebezpieczne. Tak samo jak i być może nasi rodzice obawiali się, że pewne rzeczy stają się dla nas, mogą stać się dla nas niebezpieczne, ale pozwalali nam, bo wiedzieli, że to nas czegoś nauczy.
Że to w nas coś wykształtuje. Czasami nawet pozwalali nam się zranić, wiedząc, że i to nas czegoś nauczy. Rodzice Jezusa tutaj znaleźli Go, odnaleźli. Wrócili z Nim do domu. Czytamy, że Jezus był dalej posłuszny i przybywało mu mądrości, wzrostu, łaski u Boga i u wszystkich. Niech to będzie naszą modlitwą dla nas samych, dla naszych najbliższych, dla naszych dzieci, a i może dla naszych rodziców, jeśli mamy z nimi taką relację. Żebyśmy zawsze wiedzieli, gdzie się szukać w domu Bożym, blisko Bożych ludzi, Bożych dzieci. Żebyśmy też i my byli posłuszni Bożemu Słowu, ale i nasi, naszym rodzicom, jeśli jesteśmy jeszcze od nich zależni. A i nawet jeśli jesteśmy niezależni, abyśmy także okazywali im szacunek. Zapraszam do powstania, zapraszam do modlitwy. Niech to będzie dobry dzień, abyśmy mogli się modlić o nasze dzieci, o naszych rodziców i o nasz Kościół. Bo warto. Zapraszam.